We started to work with Mateusz around one year ago. He was fresh out of karting. He was only 16 years old, which is a very young age to start in this kind of cars. He's very mature for his uh, age, and it's very enjoyable to work with drivers like this. Of course, the um, the possibility of progress is huge uh, because we take him so young, and um, we build up his experience. So. This is the kind of project which we like because we build up people and we, our job is to, to make them very successful. He surprised us from the beginning because despite the fact he was only 16 years old, he was already really mature, assisting towards the debriefing, um, trying to understand at every session what he could do to progress and then trying to apply it. And for someone who had uh, very little experience in race car, it was the best, uh, the best way to do it you mm -hmm. Dzisiaj był nasz pierwszy dzień z nowym samochodem. Właściwie otrzymaliśmy go Testujemy samochód, który jest w nowej specyfikacji, przygotowany przez Ligiera, LMP3. Samochód mocniejszy. Czuć różnicę. faktycznie w tych przeciążeniach, i prędkościach, że są większe, że auto pozwala na znacznie więcej niż to zeszłoroczne. Silnik, pojemność 5,5 litra około 480 koni. Jest to silnik Nissana, wolnosący V8. Nie jeździłem to samochodem w zeszłym roku, w tym roku wyszedł jakby nowy model, odświeżona wersja. No większa moc, więcej aero, więc generalnie większe przeciążenia. Jest ciekawe. Ja ze szoroczne wyniki, więc to był taki główny priorytet w założenie tych testów, więc jestem dosyć zadowolony. We are working hard together with uh, Mateusz's family and uh, uh, possible partners to have Mateusz for complete season, uh, with us in the LMP3. We believe that he could be a driver to fight uh, for the first position in the races. So we are hoping that he can join us and that we can fight for podiums and victories with him. Nazywam się Mateusz Kafek. Jestem kierowcą wyścigowym.